Cześć, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony RooKie. Dzisiaj zagramy sobie, no, w serię, której nie zapowiadałem nigdzie i po prostu będzie się ukazały odcinki raz na jakiś czas, jak się będzie nudziło. Więc Black Ops 2, Call of Duty oczywiście na multiplayer. Przyjąłem mecz publiczny, znajdź mecz podstawowy, weźmiemy podstawowy deathmatch. Wybierzmy, nie będzie to, albo to nie będzie, osoba. Tak jest, już mam 48 poziom, więc trochę, trochę w to grałem. I tak, na moim kanale już dawno, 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 dawno temu nie było żadnego odcinka. Było to związane z problemem mojego komputera. Potem ja musiał, znaczy następny, te odcinki, które były, na przykład chodzi mi głównie o Farming Simulator, to były tak jakby prologi takie. Teraz znalazłem kumpla, z którym będę mógł to grać. Ściągnęliśmy kilka modyfikacji i spodziewajcie się w najbliższym tygodniu jakiejś nowej serii. Załóżmy, to będzie drugi sezon farminga, więc żebyś też, jak kogoś interesuje farming, bo wiem, że ma najwięcej wyświetleń, to żeby po prostu obejrzeli. I odcinki z tego będą trwały jedna rundka, takie szybkie odcinki. Weźmiemy snajperkę.
Team deathmatch. Keep your head up and your ass down. It's go time.
Weźmiemy do góry tutaj. Co mamy? Przybliżenie? Jest? Dobra, jest. No. O jest! Z drugiej strony. No jakoś to zbyt dobrym graczem nie jestem. No od czasu do czasu może sobie pograć, przecież nikt nikomu nie zabroni. O, troszeczkę pokampimy. Kurde no. Dawno to też nie grałem.
Control! New mag! Frag out!
Źle, nie, dobrze. Mogłem się tego spodziewać, że się tak postawi. Bierzemy i wybierz klasę i bierzemy tą klasę. W następnym momencie. Aktualnie gra wszystko ładnie chodzi, 30 FPS. Czyli tak jak miało być zamierzone. No dobra, teraz.
Sniper, get down!
O, widzę, że tutaj są nasi, oj, ta obstawione tutaj wszystko elegancko. Jeszcze mam tę klasę. Tak, ten. Ale ta jest chyba najlepsza. Headshot. O Jezus, słabo.
Grenade's hot!
No i było się schylić. Takimi seriami, pani, tak? Ale wejdziemy do naszych, do naszych wejdziemy.
Be advised, hostile UAV incoming.
Chyba tu są nasi. Tak jest. Dokładnie jeden. Masz. To ja może będę czekał przy wejściu, a ty... Nie? Nie?
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Jak <laughs> kiedy na 5, Boże, jakie lamy. No dawno nie grałem ogólnie. Dajesz, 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 jakiś tutaj... Nikt tędy nie biega, nic. Ach.
He's out!
No, dawajcie, dawajcie. Jezu, no nie, no. Jezu, jak ja w to zacząłem zabić.
Want to get paid? Move it! Sniper! Changing.
Zmieniam broń. Scorpio Evo. Przynajmniej nie ma ten. Cóż, zabijak mi teraz zdejmę, nie? Bez sensu. I zacznę tu w górę. Ogólnie ten tryb chodzi o to, że kto pierwszy dobije 75 zabójstw,
Hostile UAV above.
to drużyna wygrywa, nie? Jeśli ktoś może nie. No ja, shotguna miał. Albo snajpera, nie, na farcie.
Hostile hunter-killer drone inbound. Frag out! We've taken control.
Nie. Snajper dobrze ustawił. Już tak zareagował. O, dobra, o, to już jest nasz. No, nasz, dobra. Z tej strony mi się zagra, że jak ktoś się przez to przedrze, to jest jakiś hak. Zawsze warto sprawdzić, żeby mieć killa może. No, w łeb w łeb idziemy. Znaczy, wygrywamy. Tylko trzyma. Fragami. O, Wiktoria, dziewczyna kasuje wszystkich. A co? Się upostarał. Jest! O, i o. Szybkie przemienianie, ale Jest. No, nie strzelę do swoich, no. Tak jak mówię, to taka szybkie kilka, taka krótka, szybka. Taki odcinek i taka, i to nie wiem, czy mówiłem to już nie. Na moim kanale będą tylko dwie serie na razie. Za szybko zacząłem, dopiero powstał mój kanał, już kilka serii. Będzie seria właśnie tak, no z tego tak raz na jakiś czas. Z Euro Trucka i z Farminga, jeszcze ustalę dokładne dni. Trzymajcie się tego planu, który wcześniej podałem, napiszę chwilę z nowym planem.
We're losing this fight.
No nie wiem, <laughs> nie!
This is it. Pick it up. Be advised, hostile UAV incoming.
Dobra jest teraz.
We're winning this fight.
Nie skomentuję tego.
Check your timeline.
No jeszcze dwa zwycięstwa, dawaj, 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 dawaj. Dwa kile, ludzie.
Friendly UAV inbound.
Jeszcze jeden. Zwycięstwo. Premia meczowa.
Operation complete. Nice job, Grunts.
A może dwa będą? Wiem, dwa mecze. No dobra, dwa mecze niech wam będzie. Ostatni kill, proszę państwa. Kapitan Bomba. Pozdrawiam cię. Ja, najsłabszy swojej drużyny. Mam nadzieję, że w następnej grze to poprawię. Ale odblokowaliśmy szybki magazynek. Szybsze ładowanie, no logiczne, jeżeli. To jest dobre dla snajperów. A jeszcze chciał się wziąć stwórz klasę. Co my tu mamy? To nie wiem, czy to ta. O, tłumik to jest na tej mapie. Priorytet. Priorytet. Dobra. Tutaj coś jakaś taka słaba ta broń. Aha, o, ta jest dobra. Bo tutaj mam blokowane praktycznie wszystko i to jest dobre. Tak jest, tak? Tak. I to jest wyszukiwanie cela. Tu jeszcze można dać celność.
Damy to. I niech będzie tamto. Dobra. Weźmiemy jeszcze to. No ale no dobrze, dobra, nieważne. <laughs> Trochę nie wyszła ta zmiana, ale... Jaka? O! To od razu snajpera bierzemy i... Flara taktyczna pozwala na otoczenie miejsca, w którym się odrodzisz. Oczekiwania na stan gry i hijacket, czy jakoś tak. Wody międzynarodowe, deathmatch drużynowy. Pewnie w następnym, tym właśnie tak odcinku będzie nowy tryb gry.
We're winning this fight.
Snajperka od razu, bo to gdzieś na górę się.
Team deathmatch.
O! Weźmy to się całe tutaj.
Light 'em up.
Z tymi się dobrze tutaj.
We've lost control.
Szkur! Się zaczyna. Lama.
We pulled forward.
Ale fart, co? Snajper z przodu, wiesz. No to tak spróbuję ten snajper.
We've lost the advantage.
Zapomniałem się zabezpieczyć, bo już bez skojarzeń.
We've taken the advantage. We've lost the lead.
A, chciałem sobie popływać tylko, no. No nie bierzemy, nieważne, bierzemy, to jest dobre. No ej, a jeszcze
UAV inbound.
jeden, no.
Nie, no nie wiesz, nie wiesz, nie. Ludzie, no.
Hostile lightning strike inbound.
Znowu. To mi się najpierw.
Hostile RCXD in your AO. We're winning this fight.
Now move!
We've lost the advantage. Taking control.
Transitioning.
We're losing this fight.
Boże. No nie wiesz, nie wiesz.
Kill confirmed. Changing.
<laughs> Ludzie, ja kogoś zabiłem? Jest, jeden. A no to rundę chyba przegrałem, bo tak sobie nam idzie. Chociaż 7 fragów.
UAV inbound.
Can't confirm.
Z komentarza to zostawię.
Hostile UAV above. Hunter-killer drone deployed. Hostile hunter-killer drone inbound.
Threat down.
Timeline is in jeopardy.
He's out.
Ajajajajaj.
Jest.
Sniper down! Sticky out!
No to z tego miejsca chciałem podziękować za uwagę.
That one hurt our reputation.
No, jedno zwycięstwo, druga porażka. Więc dziękuję za uwagę. I spodziewać się w najbliższych dniach odcinków właśnie z Eurotrucka i Farminga. Jeszcze dzisiaj prawdopodobnie po wysłaniu tego filmu prześlę wam biuletyn. No, jeszcze tutaj zemsta celowy powrót dwa razy. Statystyki, no słabe. No dobra. No to z tego chciałem podziękuję. No to do usłyszenia, cześć i pa pa.